Witamy w propsach i disach po Grand Prix São Paulo na torze Interlagos. Ja, a ze mną Aldona Marciniak i Cezary Gutowski, którzy jeszcze niedawno byli w Bahrajnie, ale teraz już są w Warszawie. Tacy są multikulti, że latają po prostu i są wszędzie naraz. Grand Prix, po którym myślę, że mamy tyle propsów i disów, że spokojnie moglibyśmy rozdzielić na kilka programów, ale nie możemy tego <laughs> zrobić, więc subiektywnie, jak zawsze, wybierzemy tych, którzy zasłużyli na propsy i zasłużyli na disy. Zacznę ja od propsów. Mój props, złoty props idzie do po pierwsze Kevina Magnussena, który zmiażdżył całą stawkę w kwalifikacjach, nie dał szans.
Ej, mamy nową kategorię, Golden Props.
<laughs> Tak. I teraz powinny takie, wiecie, wystrzeliwać konfetti <laughs> ze wszystkich stron. Nie, to nie będzie mój oficjalny props, ale chciałem zaznaczyć, że zawsze groźny Haas. Nie dam wam teraz spokoju. W każdym programie będę o tym wspominał. Wiekopomny sukces. Brawo. Oczywiście nie było tak, że zmiażdżył, tam było dużo szczęścia. Nieważne. Mój prawdziwy props leci do Fernando Alonso, starego wygi, z którego kiedyś full żartem wyśmiewałem się, że jest stary, a tu mimo, że stary, to bardzo jary. <laughs> 12 pozycji nadrobionych między startem a finiszem. Świetny wyścig, pokazał to, za co jest poważany na całym świecie, jest doskonałym kierowcą, mimo że w takim doświadczonym opakowaniu to dalej sobie jeszcze radzi i myślę, że Aston Martin będzie miał z niego wiele pociechy. Pewnie będzie też tam trochę chaosu, jak to z Alonso, ale skupmy się teraz tylko na propsach. To tyle, jeśli chodzi. Słucham Aldona, nie może się to doprosić.
I teraz już wszyscy wiecie, że Max nie oglądał sprintu <laughs> i sytuacji, w <laughs> której Nando nieco za późno wyciągnął się ze strugi Ocona i urwał przednie skrzydło na nim.
Nie, to jest to... Pani redaktor Marciniak, to są propsy i dysy za Grand Prix São Paulo, nie za sprint, ale jeżeli poruszyłaś już temat sprintu, to powiedzmy może dwa słowa, że tak jak nie jesteśmy ich wielkimi fanami, tak ten to był chyba najlepszy ze wszystkich, które się odbyły dotychczas, prawda?
Just saying.
Działo się, a działo. Bardzo to było ciekawe. Jakby tak miały wyglądać sprint.
Golden Props dla sprintu.
<laughs> Tak.
Tak, ale jest zastrzeżenie tutaj, prawda? Czy gdyby nie kwalifikacje, które odbywały się w zmiennych warunkach i taka kolejność nietypowa, to był Hamilton przebijający się z 8.
No tak.
miejsca i jeszcze kilka innych takich sytuacji, typu zły dobór opon w samochodzie Red Bulla i niespodziewanie słaba forma generalnie Red Bulla na tym torze, to nie byłoby aż tak fascynująco. To jest kwestia warunków, to jest kwestia toru też wyjątkowego.
Tak.
Interlagos jest bardzo fajne, bardzo pasuje do nowej Formuły 1, tak więc no nie byłoby tak kolorowo, gdyby nie kilka dodatkowych czynników, nic nie ujmując temu weekendowi.
Tak, dobrze. Aldona, twój props w takim razie. Zostawimy Cezarego na koniec. Niech kmini.
Mój props, moi drodzy, wędruje, no co tu dużo mówić, Maksiu, zgarnąłeś mi jednego kandydata, bo dla mnie Fernando Alonso był kierowcą wyścigu.
Claro.
<laughs> Claro que sí. Więc ja pójdę na łatwiznę, a czemu nie? Mój props idzie do George'a Russella, który to George Russell miał prawo parę razy w tym wyścigu się bać. Miał prawo. I pierwszy ten moment to właściwie start. A nawet jeszcze przed startem, gdy decydowano o strategii, bo coś tak mi się wydaje, że gdyby ta strategia była podzielona już od startu, to wcale niekoniecznie dostałby tę lepszą. Potem na starcie też różne rzeczy mogłyby się wydarzyć, bo obok siebie miał Lewisa Hamiltona. I ostatecznie po raz kolejny jakby bardzo dobrze zarządzał wyścigiem, a po raz kolejny w trudnej sytuacji i tak znalazł się po neutralizacji, po awarii Lando Norrisa, gdy spytał zespół, co robimy, ewidentnie prosząc o to, żebyśmy zatrzymali pozycje takimi, jakimi one są, co miało sens, bo Mercedes nie wygrał w tym sezonie wyścigu, walczy o zwycięstwo podwójne, może sobie je zapewnić bezpiecznie, no ale oni się na to nie zdecydowali, co ja też rozumiem, zespół w tej sytuacji. Natomiast to był kolejny moment, w którym Russell miał się prawo naprawdę obawiać restartu. Widzieliście zresztą, jak żmijkował do samego końca.
Super wykonane te restarty.
Tak.
I ostatecznie wybronił się przed Lewisem Hamiltonem i miał bardzo dobre tempo. I George Russell jest kierowcą, który, mówię to teraz przed ostatnim wyścigiem sezonu, bo wierzę, że tak będzie, George Russell będzie trzecim kierowcą, który pokona Lewisa Hamiltona, startując z nim w jednym zespole. Trzeci raz w historii to się zdarzy. I to będzie coś.
To
I to będzie coś i może mi Lewis opowiadać. Słucham?
matematycznie jest przesądzone, przepraszam, że ci przerywam, ale zdaje się, że jest między nimi 25 punktów, tak?
Tak, jest między nimi 25 punktów.
Teraz?
No, nie liczyłam, kto miał więcej drugich miejsc, więc no, zakładam, że Lewis by musiał wygrać Grand Prix Abu Dhabi, którego George Russell musiałby nie ukończyć.
No tak, ale
Więc potem by się to sprowadziło do drugich, trzecich miejsc i tak dalej.
i zdobyć rekord okrążenia.
Tak. I zdobyć największe
A to jest możliwe.
O, no, na przykład.
okrążenie.
Na przykład. To prawda.
To jest możliwe, nie? W sensie to nie jest wcale takie od czapy. To się może wydarzyć.
Okej, moim zdaniem się nie wydarzy. <laughs>
Nie, ale szczerze, to przepraszam cię za słowo, dlatego że to jest realne rozwiązanie, dlatego że Mercedes jest bardzo mocny w końcówce sezonu.
Natomiast
Mercedes jest bardzo mocny w Abu Zabi i jeśli faktycznie Lewis będzie prowadził w tym wyścigu i wygra, a może George nie ukończyć wyścigu, tak może mieć awarię czy wypadek, to Hamilton będzie przed nim w końcu sezonu. Moim zdaniem warto to podkreślić.
ale słuchajcie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja nie mówię, że matematycznie to nie jest możliwe. Mówię, że matematycznie absolutnie to jest możliwe. Mówię, że ja, Aldona Marciniak, w mojej opinii dotyczącej tego, co się wydarzy, mówię, George Russell pokona Lewisa Hamiltona w tym sezonie.
Z tym zastrzeżeniem, z tą gwiazdką, że jest to matematycznie, faktycznie może się to jeszcze zmienić.
Przepraszam bardzo.
Opinia podpisana nazwiskiem, to jest poważna rzecz, proszę Państwa. Także.
Tak jest. Więc to był mój props.
A jeszcze zanim oddamy głos Czarkowi, to chciałem poruszyć temat tych transmisji radiowych, bo myślałem, że nie będzie lepszych transmisji radiowych w jednym wyścigu niż Abu Zabi w zeszłym roku. Tymczasem to, co się działo na łączach w tym wyścigu, to było genialne. Zaczynając od Ocona i inżyniera, który tłumaczył mu bardzo jasno, czy jest dla niego jasne, żeby nie rywalizował z Alonso.
Zrozumieliśmy się.
<laughs> Tak, is that clear? <laughs> Bardzo mi się... Potem oczywiście cały...
Understood.
Tak. Potem właśnie ten Mercedes, który spytał George, czy utrzymujemy pozycję, czy się ścigamy? I bardzo miła odpowiedź, że ścigajcie się, ale z szacunkiem. No i potem oczywiście Red Bull, ale może do tego jeszcze wrócimy. Props Cezarego.
Jest to ciężki wybór, natomiast coś między Maxem Verstappenem a Yuki Tsunodą, a wygrywa <laughs> nie, a wygrywa Carlos Sainz.
Dum, dum, dum.
Carlos Sainz, moim zdaniem mega dobrze pojechany weekend. Całościowo. Super walka z Verstappenem w sprincie, naprawdę no, co do żyletki, no idealnie go, no naprawdę doskonale go wyprzedził, bardzo dobra obrona też przed Lewisem, to co mógł, to po prostu to chłop wyjeździł, bardzo dobrze, że nie dał pozycji Leclercowi, należało mu się to podium po takim weekendzie i w tej trudnej końcówce sezonu, gdzie po minach obu kierowców Ferrari, nie tylko w wypowiedziach widać, że są podłamani, że są zrezygnowani, szczególnie Leclerc i to naprawdę widać po Leclercu, że jest zrezygnowany po tej kaszanie, co Ferrari zrobiło znowu w kwalifikacjach. To no po prostu w tych okolicznościach Sainz błyszczy. I bardzo, bardzo mi się podobało to, mimo tego, że no zepsuł kwalifikacje, sam to przyznał, to jednak potem jakby pełna rehabilitacja w obu wyścigach, więc mój prop zdecydowanie do Carlosa.
Dobrze, przechodzimy do disów. Znowu zacznę ja. Mój dis to mam tak naprawdę dwa, ale drugi, jeżeli wy go nie dacie, to poruszymy go.
Ale ty zawsze oszukujesz. Najpierw dałeś propsa i Magnussenowi, i Alonso, teraz dajesz, kurde, po prostu...
Jestem prowadzącym, jak będę chciał, to mogę dać 5 disów.
No dobrze.
<laughs>
Fair enough. <laughs>
Wyciszę was i będę mówił, a moim zdaniem dis Cezarego. <laughs> Taki program. Proszę szanować prowadzącego. Dobrze, mój dis do Daniela Ricciardo, ponieważ skończył wyścig Kevinowi Magnussenowi, który dla wszystkich, którzy się znają, widzieli, że jechał po pewne zwycięstwo w tym wyścigu. Przebiłby się <laughs> jak zły. No nie, no wiadomo, że nie, ale no Byłem zły po prostu na tej zasadzie, że taki zepsuty wyścig, no, nie, no wiem, że niespecjalnie i w ogóle i no cóż, popełnił błąd Daniel, ale ode mnie taki disik, nazwijmy to w ten sposób. Zostawiam wam resztę, a mówię, jeżeli nie podniesiecie jeszcze jednego tematu, to byśmy go sobie poruszyli na koniec, tak enigmatycznie powiem. Dobrze, Aldona, dis za Grand Prix São Paulo.
Czy pozwolicie, że mój dis wyląduje w rękach godnych naszego dwukrotnego mistrza świata Maxa Verstappena, który ma te dwa mistrzostwa świata dzięki Sergio Perezowi, zdaniem Sergio Pereza?
No, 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 no.
Tak.
Proszę nie mówić, że ma dwa mistrzostwa świata dzięki Perezowi, bo to jest trochę jakby mocno...
Ale to jest cytat, to jest cytat.
Powiedziałam zdaniem Sergio Pereza.
Jak to?
To Sergio Perez tak się wypowiedział, że jeżeli...
O Jezus, nie widziałem tego cytatu, to w takim razie chyba ja mu dam disa, bo kurde, bez przesady.
Tak.
No co ty, no przecież pisałam ci, gdy robiłeś live'a, że Sergio Perez powiedział do hiszpański, w swoim języku, po hiszpańsku, że jeżeli on ma dwa mistrzostwa świata, to jest to dzięki mnie.
<laughs>
To dzięki mnie, tak powiedział. No, popłynął trochę tak.
Co akurat nie jest najlepszą puentą tych dwóch sezonów, moim zdaniem, w wykonaniu Sergio Pereza.
Tak.
Natomiast nie zmienia to faktu, że Max Verstappen nie posłuchał zespołu i co więcej, ustawiał zespół do pionu, pytając, czy to jest jasne.
Tak. Czy to jest jasne? Tak.
To on był tą osobą, która mówiła, że już mamy do tego nie wracać, wyjaśniliśmy, czy to jest jasne. Natomiast i potem mówił, że to jest wszystko przegadane i że dobrze, że możemy o tym rozmawiać i że on ma swoje powody i będzie się ich trzymał. Ewidentnie nie jest przegadane, skoro zespół jednak czegoś od niego oczekiwał, czego on nie wykonał. Więc nie jest to ustalone. Zespół w tym momencie go o coś poprosił i on się temu sprzeciwił. I teraz po co Maxowi Verstappenowi jest szóste miejsce w Grand Prix São Paulo? Dokładnie po nic. Sergio Perezowi no już by się przydało dla zrealizowania nie celu osobistego Sergio Pereza, bo wydaje mi się, że on jednak mimo wszystko nie będzie szczycił się tym, że był wicemistrzem świata. Tak mi się wydaje, ale dla zrealizowania celu zespołu. Bo zespół i Christian Horner powtarza od kilku tygodni, że dla nas celem jest podwójnie wygrać te mistrzostwa. Max Verstappen, Sergio Perez. I to jest moment, w którym Max pokazuje no, taką swoją bardzo arogancką stronę, którą on miał zawsze i za którą co do zasady go szanujemy, bo daje nam show na torze. Natomiast to jest moment, w którym, każdy moment, w którym kierowca jest większy niż zespół, jest momentem, który powinien zapalić wszystkie czerwone lampki. I to był właśnie ten moment. I to się wiąże z tym, że Max Verstappen ma pewne pretensje do Sergio Pereza, tak się mówi, które zaczęły się od kwalifikacji w Grand Prix Monaco, gdy Sergio Perez wypadł i przez to on został na pole position, Max Verstappen nie miał szansy poprawić czasu i zdobyć tego pole position. Sergio Perez ostatecznie wygrał ten wyścig, no bo wiemy, jak wygląda przewaga po starcie z pole position. Natomiast jest tam ewidentnie jakieś niedopowiedzenie i myślę, że to jest coś, czym będziemy żyli przez najbliższych parę dni, może nawet tygodni.
Niebywały smród po prostu zrobili jednym słowem, dwoma słowami. Tak naprawdę sytuacji, którą mogli rozwiązać stosunkowo prosto. Jestem ciekawy, jak to się rozwinie, w którą stronę to pójdzie, bo to, tak jak mówi Aldona, z tego się jeszcze może parę rzeczy urodzić.
Wątpię. Nie do powiedzenia.
Myślisz, że nie, że będzie?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że Perez jest na tyle dojrzały i ogarnięty, że zdaje sobie sprawę, że nie wygra ani z Maxem Verstappenem, a już na pewno nie wygra z zespołem i że po prostu zna swoje miejsce w szyku i wie, że jak ma mieć szansę na to, żeby jakimś cudem o tytuł walczyć w sprzyjających okolicznościach, to będąc właśnie będąc dobrym jakby teammateem i właśnie idąc inną drogą niż ta arogancja Maxa, który zachował się jak buc, mówiąc w skrócie i tyle. Choćby, znaczy inaczej, ja go nie oceniam, on ma, mówię jeszcze raz, to jest dwukrotny mistrz świata, to jest jego zespół i to on lepiej wie, jak osiągnąć swoje cele, po prostu.
Jest.
Ale mamy prawo jakby odnosić się do tego, mi się to bardzo nie podobało, jak się zachował, jak się wypowiadał, nawet jak ma jakieś swoje powody, czyli to Monaco i tak dalej. Moim zdaniem to wyglądało bardzo źle, bardzo źle wyszło, no ale cóż, taki jest Max, taki był i taki zawsze będzie, po prostu. To więc tu się niewiele zmieni. Natomiast jeśli chodzi o te ustalenia, no to przecież dodam, tak, bo mówiła Aldona, że mieli ustalenia w zespole wcześniej, że ma pomóc, no to przecież Ferrari dokładnie sytuacja taka sama była. Przecież Charles Leclerc też powiedział po wyścigu, że mieli Ferrari ustalenia, że Sainz go puścił i Sainz go nie puścił. To czy w takim razie Sainz nie powinien dostać disa?
Wiesz co? To była inna sytuacja z dwóch powodów. Po pierwsze, tam się toczyła gra o podium. Po drugie, różnica między Leclerciem a Sainzem była o wiele większa. Tam było kilka sekund, 3,5, 4 na 4 z hakiem się ostatecznie skończyło. Po trzecie, sekundę za Leclerciem był Alonso. A takie kombinacje, no to już to może być niebezpieczne, więc tutaj o wiele bardziej rozumiem Ferrari niż Maxa Verstappena.
Rozumiem.
Ale bardzo mi się podobało, jak Sainz wyczuł temat od razu i powiedział, że on nie dostał takiego polecenia, gdyby je dostał, to oczywiście, żeby przepuścił Leclerca. On by się nie zastanawiał nawet. Także <laughs> wyczyścił sobie. Cezary, twój dis.
Aż może nawet przesłucham całe jego radio.
<laughs>
Mam ciężki wybór, bo naprawdę do disów to mamy całą armię kandydatów.
Czy faktycznie nie dostał?
Fernando Alonso za wjechanie w dupsko Oconowi, Ocon za wywalenie Alonso z toru wcześniej, to na przykład taki złoty duet disowy na Alpine, ale
Ale ty nie jesteś prowadzącym, więc ty dajesz tylko za wyścig, a nie za sprint.
tak, nie mam takiego prawa, więc za wyścig.
Właśnie.
Nie mogę nie przydać za wyścig, mogę za trening. Prawda?
Dobrze.
Uuu.
No. Przynajmniej tyle mogę.
Komisyjnie. <laughs>
Lance Stroll. Lance Stroll za to, jak powiózł Sebastiana Vettela w sprincie do krawędzi. To było, po pierwsze, to jest jego kolega zespołu, po drugie, to jest Seb, który jest fajnym kolegą zespołu, bardzo wyrozumiałym i po trzecie, dlatego, że to było bardzo niebezpieczne.
To było...
I po prostu takich rzeczy się nie robi nikomu. Wcześniej miał karę za Fernando Alonso, tak, za spowodowanie kolizji, która go jakby wzbiła w powietrze, teraz w zasadzie wywoził z toru kolejnego kierowcę, któremu miał obowiązek zostawić miejsce na torze. Recydywa, no szczerze mówiąc, to po prostu słabe, nie? W sensie, że jak ilekroć słyszę te teksty, jak wychodzą jakby szefowie byli obecni ekipy wcześniej Racing Point, a teraz Aston Martin i mówią łubu dubu, łu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam, i mówią, że Stroll jest niedoceniany, niedoceniany, to przyszły mistrz świata, kierowca pokroju
Stroll.
Niech żyje nam!
Maxa Verstappena, niech żyje, no to nie, no to sorry.
Niech żyje. <laughs>
Nie, <laughs> nie i nie. Też pojechał jak buc, mówiąc szczerze, bardziej nawet niż chyba Verstappen, który przynajmniej potrafi się ścigać przy tym. Może trochę, nie szczerze, bo to było naprawdę kolejny wyścig, kiedy robi coś podobnego koledze zespołu, Vettelowi i do tego no to było ultra niebezpieczne, to więc dla mnie absolutnie disturbo dla tego człowieka.
Tak.
Myślę, że Stroll może się w przyszłym sezonie troszkę zdziwić, jeżeli zrobi swojemu nowemu koledze z zespołu taką przygodę, zafunduje. Ten kolega może się nie ograniczyć tylko do I'm OK, jak bardzo kulturalny pan Vettel, który nie puszczał tam jakichś wiązanek w jego stronę.
<laughs>
Chciałem jeszcze tak chwileczkę, zanim was wypuszczę, porozmawiać o sędziowaniu. Nie mieliście wrażenia, że znowu nie stało na najwyższym poziomie w tym wyścigu? Po pierwsze kontrowersyjna sytuacja, decyzja z karą dla Verstappena, potem to takie dziwne zamieszanie z oddublowywaniem Tsunody, potem ten bardzo długi, powiem tak, długi okres, kiedy jeździł safety car, a kiedy już by uporali się z bolidem Norrisa. No, zostało to przesłonięte przez parę innych rzeczy, <laughs> które się wydarzyło w tym wyścigu, natomiast miałem taki moment, że znowu się łapałem za głowę, jeśli chodzi o sędziowanie. To tylko moja opinia.
Co sądzisz, Aldona, o tej karze dla Verstappena za w ogóle incydent z Hamiltonem?
Dla mnie to był incydent wyścigowy i aż specjalnie odwinęłam sobie komentarz brytyjski tego dotyczący z oficjalnego kanału F1 TV. Byłam bardzo ciekawa, co oni powiedzą. I wszyscy byli zdziwieni tą karą. Spodziewali się raczej, że to będzie uznane za incydent wyścigowy.
No i ja też byłam zdziwiona, dlaczego Max Verstappen. No ale tyle dobrze, że nie miało to znaczenia.
Martin Brundle wręcz powiedział, że jego zdaniem to jeżeli już ktoś, to Lewis.
Tak.
I miał rację. <laughs> Absolutnie żenująca kara, która no, absolutnie niczym niewytłumaczalna, mogą napisać na 10 stron wyjaśnienie, dlaczego, co i jak, jest to nie do obronienia, po prostu nie do obronienia. Jak ktoś nie jest jakimś takim zatwardziałym ultrafanem Lewisa, tylko po prostu ocenia sytuację patrząc jak wygląda, no nie może obwiniać za to Maxa Verstappena. Raczej trzeba go chwalić za to, że zrobił bardzo fajny manewr wyprzedzania. I Hamilton w niego wjechał, ale faktycznie ja na początku na Twitterze napisałem, że to incydent wyścigowy, potem jak zobaczyłem dokładnie przebieg z onboardów, no sorry, ale Hamilton wjechał w Verstappena, dokładnie tak samo jak Verstappen wjechał w Ocona, który się oddublowywał w 2018 roku. Wtedy napisałem, że Verstappen jest sam sobie winien i teraz i mówiłem, i teraz mówię i piszę, że winę ponosi Lewis Hamilton absolutnie konsekwentnie za to zdarzenie. Gdyby to uznali za incydent wyścigowy, byłoby to do zdzierżenia. Fakt, że daje się 5 sekund kierowcy, który podejmuje mega fajny atak, jedzie bok w bok, w poprzednim zakręcie przecież go wyprzedził prawie, był już kawałek z przodu. To jest w ogóle nie do wybronienia, nie do wybronienia, żenujące.
Tak, po zewnętrznej jeszcze, kurde. Nice.
Żenujące. I no i te późniejsze incydenty, o których mówił Max też, no to sędziowanie niestety zeszło na psy, ale bo to mówiliśmy, że jest źle, konsekwentnie, mówiliśmy, że będzie jeszcze gorzej, tak, że będzie jeszcze gorzej i faktycznie było źle i zrobiło się jeszcze gorzej.
Nieraz. Tym miłym akcentem <laughs> zakończymy nasze spotkanie.
<laughs>
Ale zostańcie z nami, jest super.
Tak.
Będzie jeszcze gorzej, więc słuchajcie nas za tydzień.
Bo mówimy o kryzysie, inflacji, tego typu rzeczy.
Słuchajcie.
Będzie wesoło.
<laughs>
W kryzysie mieszkaniowym. Widzimy się w CoDrive'ie przed ostatnim Grand Prix tego sezonu, przed Grand Prix Abu Zabi. Będziemy z wami w środę, to znaczy w środę zostanie opublikowany podcast. Do tego czasu dziękujemy wam, miłego początku tygodnia, do usłyszenia. Ja wam dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Thank you. Thank you. Thank you.